No cześć, witam was w kolejnym dniu z survivala na mapie jakiejś tam podniebnej. Dzisiaj pójdziemy sobie po żelazo. Dobra, już widziałem tam trochę żelaza, ale potrzebuję trochę kamienia. Tak sobie chodziłem pod mapie, zabiłem parę zombiaków i widzicie, mam całe życie prawie. <gasps> Węgiel jeszcze mam. O, ale fajnie. Potrzebuję dużo węgla, bo mam mało węgla. No. I teraz będę zbierał trochę kamienia. Ojej. Potrzebuję dużo. O, widzicie, tutaj już jest koniec mapy. O, jak możecie zauważyć, tutaj mam żelazo, tutaj wcześniej widziałem. O, jak widzicie, o, tam lawa cieknie na dół. I fajna mapa w ogóle, super ekstra ktoś ją zrobił. Ale ja tu szukam węgiel, a gdzie jest? O, to jest węgiel. W ogóle latający kamień, znaczy ziemia latająca. Ale mniejsza z tym. Dobra, tam nie ma już. Tu już nic nie ma. Jezu, ale się wystraszyłem, a to tylko dzwon. Dobra, kamienia. Potrzebuję kamienia. Dobra. O, tu ziemia jest. Musimy ją zniszczyć. Dobra, dużo, dużo. Ale to dużo, bardzo dużo. Postawimy to tu, tu i możemy skopać to. I teraz nie wiem, czy można. W sumie to walić to. Zrobimy sobie crafting table. O, postawimy tu, postawimy tu, tu. I zrobimy kilo. O, tak, kilo. Gdzieś jeszcze było żelazo. To chyba tam niżej. Gdzie? A tutaj jest. Jeszcze tam nie dokopię. Znaczy nie dojdę, tam muszę się dokopać. Dobra, pójdę bokiem, bo inaczej się nie da. Pokopiemy sobie w dzisiejszym odcinku. <gasps> A! Ale bym spadł na sam dół i bym zginął i by było koniec serii. A nie ten kilo. O ten.
Dobra, ale żyję i gramy dalej. Najgorsze, że to jest hardcore. No ale dobra, przeżyję to jakoś. Uda się. Uda mi się przeżyć. Jestem hardkorowym graczem, więc wiecie. Hopa. Okej, mogę stąd już wychodzić. O nie, kury. Kury, ale to kury nie w Minecraft. To w realu. W Tesco znaczy się. Nie, no dobra, w realu. Okej, musimy wykopać się na górę. Trochę wysoko musimy kopać. Ciemno w dupie, ale kit z tym. Mam pochodnie? Nie mam pochodni. Mogę zrobić. To zrobię 4 pochodnie, bo reszta się do przetapiania przyda. O, i teraz ja widzę wszystko. O, tutaj. I tutaj teraz. Teraz tutaj. Tutaj. O. Hop. Zaraz stąd wyjdę. Powinna już być ziemia. No ale ziemi jeszcze nie ma. No dobra, ale zaraz stąd wyjdę i będziemy ziemię. O, jest ziemia. Czyli już wychodzę stąd. O, tutaj muszę zniszczyć. Czekajcie, o, bo nic nie widzę. O, jest wyjście, ale fajnie. Okej, akurat się kilo zepsuł. O, tam jest mój domek. Okej, idziemy do mojego domku. Hopa. Ła. Ej, bo ja zaraz zginę. Jeszcze trochę i zginę. Musimy szybko żarcie jakieś zdobyć. Dobra, robimy tak. Tak się robi piecyk. Okej. O, tu węgiel i przetapiamy żelazo. Dobra, ja za chwilę wracam, wrócę jak się przetopi. Okej, już jestem, przetopiony mam. I teraz robimy kilo. Okej. Tak się robi właśnie kilo. Czekajcie, zrobię sobie tak. Zrobię sobie jeszcze jeden kilo, żeby mieć dwa żelazne, żeby później nie latać. Zrobię sobie jeszcze miecz.
O, i możemy iść. Ale przydałoby się jakieś owce, żebym się mógł wyspać. O, czekajcie. Tam jest żelazo jeszcze. No i trochę złota, ale ja muszę schodzić ostrożnie, bo nie chcę zginąć w tej serii. I będzie... No nie chcę przeklinać też. Dobra, a musimy jakoś zejść na dół, kurde. Dobra, tędy chyba zejdę. Zaraz wracam. Okej, już jestem. Tak, więc kopiemy żelazo. Wykopiemy trochę kamienia. A najbardziej nam jest potrzebne złoto, do którego zaraz pójdziemy. Albo już wyminęłem, kurde, już nie pamiętam, gdzie to złoto było. No ale dobra, mniejsza z tym. Idziemy do... O, tam jest to złoto. Dobra, ale ja węgiel muszę zdobyć. Straciłem po prostu chwilową orientację w terenie. Bo wiecie, musiałem szybko iść. Pukali do drzwi. Dobra. A tutaj mamy dużo, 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 dużo węgla. Haha. Ja cię kocham, jak mam dużo surowców. Przepraszam, ale jadłem przed chwilą jeszcze. Jak to się nazywa? Kalafior. O, jadłem kalafior i mi się odbiło po kalafiorku. Dobra, mniejsza. Tutaj mamy jeszcze węgiel, tu jest koniec. Dobra. Zabieram pochodnie, żeby się nie marnowała. O kurde, noc się robi. Zapada się noc. Musimy szybko uciekać z tym złotem, które tu wykopiemy szybko. Dobra, mamy na kilo. Tam jest coś złoto. Ale ja szybko idę, bo... <gasps> No i dupa, koniec. Koniec serii. Dwa odcinki tylko się nagrały. No i dobra. Trzymajcie się, nara, no.